To jest moduł czytnika R F I D R C pięćset dwadzieścia dwa oparty tutaj na układzie M F R C pięć dwa dwa. Idealny do systemów kontroli dostępu, logowania użytkowników czy projektów I O T. Pracuje tutaj na częstotliwości trzynaście przecinek pięćdziesiąt sześć megaherca i współpracuje z kartami i brelokami MIFARE. Możesz zarówno odczytywać, jak i zapisywać dane na tagach. Komunikuje się tutaj tymi górnymi pinami przez interfejs S P I, bardzo szybki, więc łatwo podłączysz go do Arduino, E S P trzydzieści dwa czy Raspberry Pi. Zasilany jest z trzy przecinek trzy wolta. Warto pamiętać, że nie podłączamy go bezpośrednio do pinów pięciowoltowych w Arduino bez konwersji poziomów. To może być niebezpieczne. Zasięg tutaj do około dwóch centymetrów dla kart i około jednego centymetra dla breloków. Idealny do projektów, które mają reagować tylko na bliską obecność tagu. W zestawie oprócz tego modułu dostajesz na start również kartę jedną do R F I D, żeby tutaj po-, poczytać, oraz brelok do kluczy również z tagiem R F I D. No i jeszcze oprócz tego są goldpiny do wlutowania tutaj właśnie do tego modułu. Jako ciekawostka, ten czytnik jest bardzo popularny w projektach typu elektroniczny zamek do drzwi, bo można go łatwo zintegrować z jakimś serwem albo przekaźnikiem. Gdzie znajdziesz taki zestaw R F I D? No oczywiście w sklepie msalamon, linki masz w opisie oraz w komentarzu.